Słuchajcie, widzowie, ostatni odcinek się tutaj zakończył. Więc uwaga, walczymy z Figure. Z Siren Headem, Demogorgonem czy jakoś tak. Dobra, stańmy. Bo nam się limit kończy. Dobra, stoimy w miejscu. W sumie walka to za dużo powiedziane. To jest bardziej takie przechodzenie. Dobra. Chyba mnie usłyszał albo wyczuł moje drganie. Jedno z dwóch. Ej, dawajcie. Dobra, to nie jest mój moment na żarty. Ej, dobra, nie wiem, czy ja mogę wchodzić do szafy, ale wiem jedno, że figure tu idzie. Dobra, stańmy przez chwilę. Bacon. No nie pamiętam ten ostatni odcinek, jak był. <clears throat> To w drugiej rundzie graliśmy z Baconem, który nic nie ogarniał w tej rundzie tu. No, trzeba, trzeba uciekać, trzeba uciekać, trzeba uciekać. Tam jest.
Jest. Nie wolno. Nie rób już tak. Nie otwieraj szafek. Ej, może by się zablokował tu figure. Ej, ale ten Siren Head jest wkurzający. On tu idzie? Nie. Tylko żeby nie zawrócił. On tu idzie, idzie. Idzie, idzie, idzie. Kanapa szczęścia. Kanapa uratuje. Gdyby to był real life, to ja bym się położył. I bym tu czekał. Na dole jest. Idzie na górę? Czy nie? Tak, idzie. Bardzo ciężko się w to gra. Ja raz byłem na tym, na komputerze. Wiecie? Ja tylko raz tu doszłem, a teraz jest mój drugi raz. Nie mogę tego przegrać. Tutaj też jest save point. Aki?
Dobra. Dobra, czyli druga będzie jedynka. Ło. Druga będzie jedynka. Mhm. Ja już wiem, jak wyglądają te. Chociaż. Figure jest w pobliżu. Chciałbym się spytać. Dobra. On tu jest? Tu jest, czy go nie ma? Zszedł na dół? Bo nie chciałbym być przez niego zaatakowany. Dobra, zszedł na dół. No nie wracaj tu! Jest bardzo niebezpieczne takie chodzenie. Zgliczował się chyba. Nie wiem, czy to jest takie bezpieczne, takie stanie. Ej, ale on jest cięższy do pokonania niż Green. No nie. Wraca tu! Wraca tu! Ten cały odcinek poświęcę na walkę z figure. Serio. Nie da się. To po prostu się nie da. A jeśli ten, to muszę zrobić screenshota. Wstań. Patrz. Grzesiu poszedł. Krąży tam na dole.
Nie idź tu. No nie idź tu, Grzesiu. Się uspokój, Grzesiu. Wychyl tutaj. Czuję się zagrożony. Ej, ale by było, jakby tutaj była ręka jego akurat. Dobra. Wiem, do czego nawiązaniem jest figure. Tylko że bibliotekarze uciszają wszystkich. No nie idź tu. Dobra, chowaj się za szafę. Ale on tu nie może wejść ten figure, no nie? Ten Siren Head? Bardziej Siren Head, no bo jednak Siren Head zabawił dźwiękiem. On tylko słyszy i wyczuwa drgania. Powolutku. Co ty tak krążysz? Nie chodź tu. Nie przychodź tu. Nie. Nie. Kryzys zażegnany. Jest. Wiemy tylko, że tu będzie jedynka. Aj, wyjdź. No nie. Znowu. Oficjalnie najbardziej nienawidzę postaci figure. Jakby ktoś jeszcze tam był i by był na dole, nie na górze. To by się dało jeszcze przetrwać. Ej, dawajcie. Lecę na tryhardzie. Figure nie jest chyba taki szybki, żeby mnie dorwać, jak będę na nogach. Dobra, lecę.
Try hard. Gdzieś tu jest książka. Fajnie, tylko figure tu może też być. Czego na pewno bym bardzo nie chciał. Idź tu. Nie. Nie wolno ci. Won mi stąd, figure. No. Posłuchał się. Mądre stworzenie. Co tak węszysz? Ja ci zaraz powęszę. Spalę cię, bo ty z drewna jesteś. Nie, nie idź tu. A, tu on ma zakneblowane przecież. Znaczy zameblowane. Fajny wystrój wnętrz, tylko że ten figure jest taki dziwny. Niepokojący. A co jeśli tutaj się stanie? Tu jak przystanę? To tak teoretycznie on tu nie chodzi. To jest takim kolejnym save pointem. Od Admirosa się nauczyłem, że tam za kanapą jest save point taki. A sam wymyśliłem, że tutaj przy drzwiach jest save point. Taki. Trójkąt dziewiątka. Dobra, dziewięć, jeden. To jest bardzo ciężkie. Jest w pobliżu? Co tak tu idziesz? Nie no, jak on tutaj do mnie podejdzie i mnie złapie, to ja go normalnie mu zęby powyrywam. Będzie go bolało i czym mnie zje. Albo żebra mu powyrywam. Też jest taka opcja. Ręce też mu mogę w sumie powyrwać.
Chowaj się, chowaj się. Chowaj się. Uff. Dobra. I mamy... Ale ja przepraszam, gdzie jest kwadrat? Aha, kwadrat to jest to. Ej, to my już mamy kod. Tak jakby to jest dziewięć jeden zero. No nie? dziewięć jeden zero. Jest tu gdzieś książka. Bo słyszę gdzieś tą książkę o tam. Więc musimy tam spróbować pójść. Ale to tak, żeby nas figure nie dorwał. To już jest problemem. Ja bym wszedł na drabinę. Gdybym był w realu. To tak dosłownie. Ale to jest Roblox, tego nie wolno. To by było to cheatowanie. Yy, bla bla. Więc mogliby usunąć w sumie te drabinki i by było wszystko spoko. A nie, że nie wolno wchodzić. No nie, figure? Masz jakiś plan? Tak? Pokaż mi, gdzie jest książka. Będę szedł za tobą. Pokaż mi, gdzie jest książka. Powiesz ty mi? Bo ja ci powiem, jak umrzesz. Nie no, on ewidentnie nie chce książki. Fajny fotel, tak swoją drogą. Figure, nie chodź po stołach. Bo co to za bibliotekarz, który chodzi po stołach? To nie jest bibliotekarz.
Mam nadzieję, że tu mnie nie dorwie. Figure wie, gdzie ja chcę iść. I to tak ewidentnie. Ej, jak on tu wejdzie? Ej, on tak teoretycznie to tu może wejść. Tylko że jeśli by bokiem szedł. Ale on się nie nauczył chodzić bokiem. Ale może tu wejść z tamtej strony. Nie przyjdzie tu. On ma w ogóle przepychaczki do kibla zamiast rąk. Czemu? Ej, ja już drugi raz tu jestem. I teraz mi się udało chociaż jedną książkę znaleźć. Nie, udało mi się. Trzy aż. No nikt nigdy nie znalazł tyle aż sam. Elo, znalazłem książkę. Elo, elo banana. Co oni będą przywoływać? A sześćdziesiątkę? Czyli kod to dziewięć jeden zero jeden. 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 Hmm. To może bym tam wstawił jeszcze siódemkę. Chwila, poszukajmy tu. Halo, ja chcę stąd wyjść.
Poszukajmy w tej alei. O kurczę. Ej, to było niebezpieczne. Ten Siren Head umie dać w kość. Nie wchodź tu. Nie, nie pozwalam ci. Ty, no i mam posłuchał się. Co to za gość? dwa procent. Are you kidding me? Dajcie chwilkę. To jest moje ładowarka. Ej, to jest fajny moment. A ta, ja nie chcę przegrać. Serio. Tak jakby no. Dobra, dawajcie. Try hard. Try harder. Albo to będzie siódemka, albo mnie złapie. Właśnie tu Maniek. No i złapał mnie. Więc to już na tyle w tym odcinku. Pa!